Zwróćcie uwagę, że Facebook jest dużą odpowiedzialnością. Ustosunkujcie się do tego, bo nie zdążę tego wytłumaczyć, tylko powiedzieć. Ustosunkujcie się do tego, że Facebook jest dużą odpowiedzialnością dla osoby, która jest jeszcze niepełnoletnia i wiąże się z nią wiele niebezpieczeństw. Jak wy na to patrzycie, bo jest to nadal nie jest to osoba, która jest w pełni odpowiedzialna za siebie, a jest tam dostarczana jej duża doza odpowiedzialności i duża doza możliwości, gdzie ona się nie czuje w żaden sposób kontrolowana. Bo dzieciak sam jest za siebie odpowiedzialny w internecie i to jest duży kontrast w porównaniu z prawdziwym życiem poza monitorem.
Dziękujemy.
Bartek, jako osoba niepełnoletnia, tak jak na przykład ty, też pewnie wiesz, że od dwunastego roku życia już karnie zaczynasz nie tyle odpowiadać, ale zdążysz już zostać od trzynastego, tak?
No.
Od trzynastego już możesz zostać oskarżony, możesz trafić do poprawczaka i w jakiś sposób karnie odpowiadasz.
No. Jeszcze się nie udało.
No, jak karnie odpowiadasz za swoje... I myślę, że osoba w wieku trzynastu czternastu lat może nie jest dorosłym mężczyzną, ale no, o sobie jeszcze decydować nie może, ale jakieś decyzje podejmuje i za to ponosi potem konsekwencje.
Powiedzieliście, że równie dobrze dziecko może się wygadać woźnemu. Okej, ale ile osób to słyszy? Maksymalnie trzy. Na Facebooku napiszecie na tablicy, widzą to już wszyscy wasi znajomi i znajomi waszych znajomych. Tam jest o wiele większe grono dostępu do waszych informacji. I to jest najgorsze w Facebooku.